Cześć, oglądacie cykl Wszystko do remontu na kanale PSB Mrówka. Dziś naszą uwagę skupimy na pędzlach malarskich. Podpowiem Wam, jakich pędzli używać do konkretnych powierzchni oraz konkretnych rodzajów farb. Pokażę, jak prawidłowo używać pędzla oraz czego unikać podczas malowania. No to co? Pędzel w dłoń! Na rynku istnieje wiele rodzajów pędzli, a każdy z nich ma swoje zastosowanie w zależności od malowanej powierzchni albo rodzaju farby, której używacie. Pędzle płaskie dobrze się sprawdzają przy malowaniu nieco większych powierzchni. Pędzle zakrzywione, inaczej mówiąc kątowe, fachowo mówiąc kątowe, służą do malowania trudno dostępnych miejsc, na przykład za grzejnikiem. Ułatwia nam ta właśnie zakrzywiona końcówka. Mamy jeszcze pędzle okrągłe. One na przykład sprawdzą się przy malowaniu narożników. No i jeszcze są takie pędzle zakrzywione. Jak widzicie, on nie jest taki prosty, tylko po skosie. I one służą nam do precyzyjnego odcinania koloru. Są jeszcze różne rodzaje włosia. Włosie naturalne, idealne do lakierów albo farb olejnych, a włosie syntetyczne do farb wodnych. Przed rozpoczęciem malowania pozbądźcie się luźnych włosków na pędzlu, po prostu przecierając go delikatnie dłonią. Możecie też użyć taśmy malarskiej. To, że są luźne włoski, to nic strasznego, to po prostu tak jest, fabrycznie. Może się tak zdarzyć, więc jeżeli nie chcecie mieć poprzyklejanych włosków na ścianie, to lepiej pozbyć się ich zawczasu. Przede wszystkim nie malujcie pędzlem dużych powierzchni. Do tego służy wałek. Pędzel jest przydatny podczas malowania krawędzi, narożników oraz niewielkich przestrzeni, gdzie nie dotrzecie wałkiem. Farbę nakładajcie równomiernie cienkimi warstwami. Trzymajcie pędzel pod lekkim kątem do ściany, by uniknąć smug. Malujcie w jednym kierunku, unikając chaotycznych ruchów. Jeśli malujecie pionowo, to tego kierunku się trzymajcie. Regularnie sprawdzajcie, czy na pędzlu nie ma nadmiaru farby. Wykonujcie powolne, pełne ruchy. Nie malujcie za szybko. Nie zanurzajcie pędzla zbyt głęboko w farbie. Wystarczy pokryć końcówki włosia. Nie naciskajcie zbyt mocno pędzla na ścianie, bo mogą powstawać smugi. Po skończonej pracy umyjcie pędzel wodą i dobrze go wyciśnijcie. Jeśli planujecie przerwę w malowaniu, owińcie szczelnie pędzel folią, tak by nie miał dostępu do powietrza. W ten sposób możecie go przechowywać nawet kilka dni. I to by było na tyle. Jeśli Wy macie jakieś wskazówki dotyczące używania pędzla malarskiego, czekam na komentarze. Jeśli uważacie, że ten poradnik był pomocny, przydadzą nam się łapki oraz subskrypcje. I za dzisiaj piękne dzięki. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach naszego cyklu Wszystko do remontu.